Maryjo, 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 wiesz o co ja proszę ciebie, dzień i noc.
Kolejny dzień na Szkolnej.
Cholera jasna.
A właśnie, jeszcze do tej paczki. Pokaż, co dostałeś. Mięta, tak?
Miętę.
Z cytryną. Bo kurde, nie pokazaliśmy się za wiele.
Mini solone. Nie lubię tych o.
Krakersów nie lubisz tych?
Nie.
Wiesz, jakie one smaczne są z herbatą?
E, pieczony, pieczony kurczak.
Tak.
No, może być. No i to może być, e, pasztety lubię i szczeciński lubię.
Znicz jak najbardziej będzie zawieziony.
No ale pokrywka, to pokrywka można.
Ja... Pokrywka to z innego znicza weźmiemy.
No.
No pewnie przy transporcie.
No.
Dobra. To jeszcze raz was pozdrawiamy.
No.
O, trochę zjadłeś tej szynki polędwicy.
No.
To co, otwieramy ostatnią?
Tak.
Pewny jesteś tego?
Tak.
Chcesz bardzo?
Tak. Masz, Jarek, masz po to gdzieś to.
O kurwa. Daj, ja postawię tutaj, Krzysiek. Bo tam zaraz miejsca nie będzie.
Tylko nie stawiaj, wiesz, ja ci powiem tam, bo tam jest te. Jak się nazywają.
Dobra, dobra, dawaj, ja wiem gdzie.
Masz.
Daj, ja tu postawię. O tu. Na razie, niech tu będzie. A tymczasem przejdźmy do otwarcia tej paczki. O. Kurwa, zaraz spadnie mi ten. Zobacz, jedną ręką jak Krzysiek otwieram paczkę. Widzisz? A wy się się kurwa z Tomkiem siłujecie i nie potraficie otworzyć. Mając dwie ręce. Chuj, że lewe, ale nawet le lewymi potraf można otworzyć, no. O, i dziękuję, paczka otwarta. Zajrzymy. No coś tu jest.
Ech.
Postawię tutaj, będę wyciągał, dobra?
No.
Czekaj.
List jest?
No szukam. O, chyba tu będzie list. O, tu chyba będzie list.
Co?
Tu będzie chyba list.
Tak. Daj noża.
Proszę.
Dziękuję.
No, jakieś serce. Dobrze jego mać. Nie ciągnij, przetnij z tamtej strony, no. Kurwa, mnie to serce się kraje, jak ty otwierasz to. Nie potrafisz. Ja jedną ręką paczki otwieram.
Boże, widzisz i nie grzmisz. Co tu napisane? Z przodu. Z przodu, Krzysiek. Krzysiu, Jarku, Jacku od psa Arona. O, daj ja przeczytam, bo to malutkimi. Niech ten skromny pieniądz, pieniądz okrywa Krzysia, misia czule. Nigdy stówki nie zabraknie. Jarku, Jacku od psa Arona. Dla Aronka skromna zawieszka, bo smakołyków po sam parapet. Zgadza się. Proszę o błogosławieństwo od Krzysia dla bliskich mi osób. Nikoli de Borodo, noszącej, noszącej pod serduszkiem małego Aleksandra, który przyjdzie na świat w czerwcu, oraz błogosławieństwo dla Bartka H. Borodo, by radość życia go nie opuszczała i bramki na meczu wpadały. Bóg zapłać, pozdrawiam, Alicja W. Borodo z Golubia Dobrzynia. O, pokażę. No, gdzie pieniądz? Nie, nie ma?
Nie ma.
Czekaj, może tam. Bo tam są jeszcze rzeczy. Nie chowaj tego serduszka, bo będziesz pozdrawiał. Zobacz, tutaj może w tym.
Zaraz. Muszę schować tu list.
Jakaś przewieszka ma być dla pieska. Czy przewieszka, czy jak to się nazywa?
Daj.
Nie trzeba tu ciąć. Nie tak, daj, daj, Boże, daj, daj. Nie tu, matko kochana, daj. Hmm.
Nie mogłeś więcej papieru dać?
O.
To dla mnie.
A co to jest, pokaż.
Aaron ten od Jacka.
No to chyba dla mnie. Pokaż.
Aaron.
Ale zajebiste. Ale fajne.
To żeby pies się nie zgubił.
A to do kluczy. O kurwa. Ale genialne, naprawdę.
A pieniędzy nie ma.
Zaraz poczekaj, bo tam jeszcze w paczce coś jest.
Mega, ale zajebiste.
Pokaż.
Fajne, dziękuję. Bo, bo...
Pokaż.
Zaraz, to?
Pokaż.
Nie drzyj gły, jipy, jopy.
A ja pieniędzy.
Tak.
Tak.
No.
Aronie.
O, Aronie.
Tak, Aronie. Nie drzyj. Może dasz dla mnie w prezencie?
Nie, nie dam tobie w prezencie.
Nie dasz?
Nie.
O, o, a ty mówicie, podziel się.
O. A masz tutaj swoje, o. Tu jeszcze coś jest.
Tak.
Masz, nie wiem co to jest. Proszę.
Chodź.
No to otwórz tą, nie koc.
Ja nie będę odkrywać.
Daj, ja to otworzę, bo tobie da ciężko, kurwa, otworzyć.
A i będzie później byle jak złożysz.
Nie, byle jak. A, no, a tu po to przysłali, żeby otworzyć chyba, tak?
Niekoniecznie.
Pieniądz ma być jakiś gdzieś. Może w tym kocu pieniądz. Łe! Ręcznik, Krzysiek.
No jest, nie ma.
O, kur... Patrz. Ale patrz. <laughs> Kur...
Banknot.
Czekaj, jak to go gdzieś powiesić, żeby pokazać. Weź tak o przytrzymaj. Ręce szeroko weź, ja pokażę. Chciał stówę? Czekaj. Ale weź tak, wiesz, Krzysiek, rozłóż ręce, żeby było widać. Weź za rogi, Krzysiek, proszę cię, tak.
Ja rogi nie mam.
Ale za drugi weź jeszcze tam.
Ale ja rogi nie mam.
Nie tak, Krzyśku, o tak, żebyś do góry przytrzymał go. Ja pokażę, jak to wygląda.
Jak baba przyjdzie, to stanie tak.
No po, weź, no. Proszę cię.
A co ja, pies? Ty pies.
A ty knur, kurwa. Jajcaty na dodatek.
Ja knurów nie mam.
Z jajcami pół kolana. O!
A.
Ma, chciałeś stówę, masz stówę.
A.
Czekaj, weź, weź jeszcze raz. <laughs> Ja zdjęcie zrobię. I co mówisz, pieniędzy nie ma. No, są pieniądze. Fajne?
Na ręczniku.
Ale zajebiste, naprawdę. Ale te, to, to jest mega. No i tamto też. To da, daj ten, daj te serduszko jeszcze.
Co?
Daj te serduszko. Pokaż.
A co serduszko dla mnie?
Tobie, tobie, ale zobaczymy jeszcze raz, kogo tam pozdrowić, Krzysiek. Daj, ja pomału to przeczytam. Niech ten skromny pieniądz okrywa Krzysia misia czule. Czyli do nakrywania się, widzisz? Do zmiany będziesz miał, żeby przykrywać sobie kopyta. Nigdy stówki nie zabraknie. Jarku Jacku od psa Arona, dla Aronka skromna zawieszka, bo smakołyków po sam parapet. Proszę o błogosławieństwo od Krzysia dla bliskich mi osób. Nikoli D. Borodo, Noszącej pod serduszkiem małego Aleksandra, który przyjdzie na świat w czerwcu. Oraz błogosławieństwo dla Bartka H. Borodo, by radość życia go nie opuszczała. I bramki na meczu wpadały. To chyba syn.
Chyba.
Bóg zapłać, pozdrawiam Alicja W. Borodo z Golubia Dobrzynia. Krzyśku, no to pobłogosław.
E, dziękuję Alunia za obejrzenie i życzę tobie, ażeby ten dziecko twoje wyszło prędko z brzuszka, żeby cieszył się tata, bo tata zawsze się cieszy się z synka czy z córeczki, obojętnie co przy urodzisz i tak dalej.
Pobłogosław ich ich.
Zaraz na końcu.
Dobrze.
I zastanowiło mnie jedna sprawa. Jedna sprawa. Zaprosili mnie jedne osoby, nie będę wymienić, w poprzednim liście, że będę chrzestnym. Będę chrzestnym. Tak, ale chcę zrobić chrzest bezalkoholowy. I nie powiedziałem, bo tam będzie alkohol. Ja nie będę patrzeć mnóstwo na alkoholi.
Ale skąd wiesz, że będzie alkohol?
Że dużo, wiadomo jest, na chrzcie to zawsze alkohol.
To chyba na twoim był.
I powiem tobie, będą mówić, o, na chrzcie pił knur. Tak. Tak, będą wyzywać różnie mnie. Jakże nie pijesz? Pijesz na chrzcie. A tam Pan Jezus.
A ty będziesz przy księdzu siedział.
Co?
Przy księdzu będziesz siedział.
I powiem, księża też piją.
No to ja będę z księdzem pił, a ty będziesz patrzył. Może być?
I powiem dla was wszystkich. Nie wiem, czy pojadę na ten chrzest, czy nie. Bo mnie zaraz przyszło do głowy zastanowienie. Dlaczego to rodziny, rodziny nie chcą zrobić różne e, rzeczy, rzeczy, rzeczy bez alkoholu. Bez alkoholu,
Ale to może zapytaj ich ich, czy będzie alkohol, czy nie. Niech napiszą tobie. Może nie będzie.
szanowne Państwo,
Najpierw pani Alicji podziękuj za wspaniały prezent.
e, dziękuję bardzo e, za takie dla Alicji, że nosisz
A to nie Alicja nosi chyba. Poka po, pokaż, jeszcze raz pokaż mi.
Nie, ale,
To nie Alicja chyba nosi. Pokaż. No to jest kurde fajnie, fajnie zrobione. To chyba taki sklep.
ale Alicja nosi też.
Nie, Nikola nosi. Nikola nosi, to może córka jej.
A.
A Bartek H. Borodo, żeby bramki strzelał na meczach. I prosi o błogosławieństwo.
I powiem dla was, nie wiem, Ali, Alicjo, Nikolo, nosisz dziecko. Nosisz dziecko w swoim brzuszku. Ale wiem bardzo dokładnie, bo serce mnie bije mocno, że, że ty
Pijesz alkohol.
pijesz, jak Jarek powiedział, alkohol.
O, o,
Spożywasz, chlasz, można tak.
o, nawet chlasz, o.
Chlasz alkohol.
Widzisz, widzisz Nikola, nawet chlasz.
Tak. Bo każda kobieta przychodzi do domu i otwiera buteleczki i wiadomo co robi, jak Jarek powiedział, od psa Arona.
I chla.
Powiem tak, bardzo mnie serce boli, że
Za duży pieniądz? Za duży pieniądz?
nie, pie, o pieniądzach to
Ale ten ręcznik fajny, Krzysiek.
fajnie, ale powiem dla ciebie, Nikolo, dla ciebie, Aleksandro, że bardzo proszę, ażeby choć raz ja zobaczył chrzest,
Fajny. Bez alkoholu.
bez, jak Jacek, Jarek powiedział, bez alkoholu.
No to w kościele nie, nie ma.
Normalny, butelki stali z napojami tylko, ale bez alkoholu, alkoholowymi. Tak. Tak. Chciałem bardzo, bardzo serdecznie podziękować za zaprosiny i powiem, że dziękuję bardzo za list.
No ale to dobrze, pobłogosław tych, których ona prosiła, ta pani Alina. Bartka i Nikolę.
Powiem tak.
Żeby szczęśliwie urodziła.
Urodź szczęśliwie po Bożemu. A ty, Bartku, ee, Dostaniesz błogosławieństwa, ale zaraz. A dla ciebie, dla ciebie, e, który ma strzelać bramki,
No Bartek.
właśnie Bartek, strzelaj więcej bramki dla nas, dla Polaków, dla polskiej drużyny. Żeby ja widziałem w telewizji dużo polskich, ładnych, pięknych zawodników.
No i na koniec.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Pozdrawiamy was i dziękujemy.
Niech Bóg, niech Bóg Ciebie prowadzi do urodzenia dziecka szczęśliwie, godnie i Maryja Panna, która tak porodziła swego syna, bez alkoholu, bez niczego, była zapłodniona Duchem Świętym. Maryjo, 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 wiesz, o co ja proszę Ciebie dzień i noc. Wiesz,
Ale nie płacz, Krzysiek.
wiesz, że ja proszę Ciebie, żeby zeszedł z tego światu, żeby zeszedł.
Krzysiek, proszę cię, nie płacz. Pozdrawiamy panią Alinę, panią Nikolę i Bartka. Trzymajcie się i dziękujemy za wspaniałe prezenty.
Dziękuję.